Chcemy Wam opowiedzieć o najważniejszej ustawie w państwie, o prawie, które ma największą moc. To konstytucja, najważniejsza umowa, jaką stworzyli ludzie.
Podmiotem w państwie jest obywatel, jest człowiek. I państwo za pomocą swoich działań, dokumentów, między innymi także konstytucji, jest po prostu po to, żeby służyć jednostce. To nie jest typowe rozwiązanie w historii rozmaitych cywilizacji świata. To jest charakterystyczne dla cywilizacji zachodniej. To jest ten liberalny, przepraszam za słowo, paradygmat naszej cywilizacji. Czyli że państwo jest po to, żeby służyć jednostce. I to jest najważniejsza zasada również konstytucjonalizmu obserwowanego z perspektywy historycznej.
I to jest kluczowe. Tak? Umowa społeczna nie polega na żadnej realnej umowie kiedyś tam gdzieś w historii. Tak? Polega na tym, żebyśmy sobie uświadomili, że możemy być razem, o ile uznajemy się wzajemnie. To, jaki do końca jest to, przybierze to kształt w dokumentach prawnych, tak, w konstytucjach, to jest kwestia dyskusyjna, tak, kwestia historycznego rozwoju. Ale kluczowe jest to rozpoznanie, że ja nie mam praw o tyle, znaczy nie mam prawa o tyle, o ile takiego prawa nie uznaję u innych. Ten stosunek wzajemności jest kluczowy. I to jest to źródło nowoczesnego myślenia o umowie społecznej. Tak, jestem tym, o ile uznaję tak swoje człowieczeństwo, swoją wolność także w innych.
W Konstytucji 1997 roku jest nawiązanie do zasady personalizmu, postawienie człowieka i godności osoby ludzkiej w centrum. To jest wartość uniwersalna, to jest wartość wywodząca się z chrześcijańskiej nauki społecznej, ale ona została poparta przez wszystkich, przez przedstawicieli różnych opcji politycznych. I uważam, to jest kluczowa wartość. Jeżeli się w tym momencie mówi o zmianie konstytucji, oparciu na jakichś nowych wartościach, to ja się zastanawiam, co się chce postawić w centrum zamiast zasady ochrony godności człowieka.